Słuchajcie, jest temat, jest drama, jest woke, jest day, są kobiety, kobiety były nagie, kobiety są ubrane. Teraz, jak już mam waszą atencję, to słuchajcie, Gothic Remake dociera już, słuchajcie, do zagranicznego YouTube'a amerykańskiego, do Ameryczki. Jest, słuchajcie, drama o to, że kobiety w Gothicu są teraz ubrane. To jest w sumie bardzo ciekawe, no bo kobiety w Gothicu jedynce były niczym innym jak towarem, bo były zsyłane produkty specjalne, które nie były dostępne pod kopułą, prawda, dla wszystkich skazańców. I w tym im zsyłali, kurwa, jedzenie, którego się tam nie dało hodować, jakieś mięso, kurwa, stare sery, winogrona, wina, cokolwiek. Plus kobitki im zsyłali, dupeczki, nie? W jakim celu? No po ich ubraniu można się po prostu domyślać. W Gothicu jeden były cztery kobiety, pięć kobiet. Były u Gomeza i u Byriona. Tylko tyle. Nie dało się z nimi gadać. No i były bardzo skromnie ubrane, no więc no można, można się bez żadnego problemu spodziewać, jaki był ich cel. A teraz słuchajcie, no wyglądają trochę inaczej i ubrane są trochę inaczej. Co trochę przeczy takiej wizji artystycznej i to jest, i to jest o tyle ciekawy temat, że no co kurwa, można by powiedzieć, no dobra, ugrzecznili to do dzisiejszych czasów, żeby nie było jakiejś drama o wykorzystywanie kobiet, no ale z drugiej strony to przeczy, wiesz, wizji artystycznej tego produktu. No i też mi się nie wydaje, że przypisując coś, robiąc jakąś ekranizację, robiąc jakiś remake, powinno się zmieniać trochę historię, żeby pasowała bardziej do dzisiejszych czasów. Co weźmiemy Olivera Twista i powiemy, że on nie był sierotą, bo dzieciom kurwa w sierocińcu się zrobi smutno i powiemy, że miał kochającą rodzinę? No kurwa, no nie, no <laughs> cała powieść by nie miała sensu wtedy tak naprawdę. Ale zobaczymy, co tu mówią za granicą.
Whenever studios promise up and down that they are going to faithfully reimagine or remaster or remake something, you know that they're probably not going to.
To nie wierzcie w to nigdy.
And unfortunately, with the Gothic remake, this is exactly what they were doing. And now we are seeing that they are censoring and uglifying the females in this title.
Ale uwielbiam takie kanały.
I have a
Kurwa, ale to jest stary, z tych wszystkich rzeczy, to, że one są już jakoś inaczej przebrane, to jest jedno, ale to, co mnie najbardziej wkurwia, to jest właśnie uglifying, to co ona powiedziała. Ubrzydnianie tych postaci. Ja się zawsze zastanawiam, no bo no nie oszukujmy się, Alchemia i twórcy Gothic Remake'a no nie mają zbyt kurwa szerokich umiejętności, możliwe, że to jest po prostu najładniejsza kobieta, jaką byli w stanie zrobić, ale mnie to strasznie irytuje w grach, jak faktycznie jakiekolwiek obiekty, czy są kobiece, czy to są męskie, są faktycznie ubrzydniane. Strasznie mnie to wkurwia, bo stary, no nie po to gramy w gry, żeby patrzeć na brzydkie kurwa postacie tak naprawdę, nie?
few different things to show off, but before I get into the topic, if you enjoy the content I create, check out the links in the description, join the community in my live streams, and consider supporting through Patreon or YouTube memberships.
O kurwa, ja już się muszę holy napić.
Now, this was actually a remake that I was looking forward to, like a lot of other people.
Dzięki, Nexowki.
I love Gothic, and unfortunately, this is also something that has gone through a bit of development hell, so I was definitely cautiously optimistic, but Everywhere on the marketing material for this game, on their web page, over on the Steam page, they swear up and down that it's going to be faithful.
Powrót do kolonii. Optymistyczna była babeczka, to chyba nie widziała gameplay.
Return to the Valley of the Mines in this faithful remake of the genre-defining open-world R P G.
Return to the form, no pewnie.
Explore a handcrafted, organic open world that reacts dynamically to your actions. Whether you're a seasoned Gothic vet or if this is your first time being thrown into the colony, you're in for a true R P G experience with unrestricted exploration like no other. So hearing that it's gonna be a dynamic living world, that it's going to be faithful, all of these things sounded extremely positive until you actually see what they have done with it.
To prawda, Gothic był pełnym World R P G-iem. Open World R P G-iem. Wszędzie zawsze można było pójść.
And over the years, we have seen
A ja w sumie tak jestem ciekaw, kiedy dojdzie do takiej sytuacji, że będzie się sprzedawało takie early accessy pięć lat wcześniej i będzie się na tych fanach po prostu robiło siano, a potem się gry nie będzie wypuszczać. No bo kurwa, zobaczcie, Gothic Remake no raczej ma taką historię, że ludzie od samego początku są zajarani, gra jest w development hellu, dużo, dużo czynników wskazuje na to, no że kurwa za dobrze nie będzie, nie? Koniec końców, kurwa, ludzie przyklaskują, ludzie czekają i ludzie preordery no lubią składać na takie rzeczy. Ciekawy jestem, kiedy będziemy mieć do czynienia z jakimś takim pierwszym takim kurwa skamem na dużą, ale to na dużą skalę. W sumie Days Gone, nie, nie Days Gone, tylko jak się nazywało od tych dwóch typów z Kazachstanu, ta gierka? Star Citizen? Wiesz, Star Citizena można zagrać Day Before, nie? Chyba było takim największym skamem obietnic, gdzie po prostu ludziom się opakowało w przepiękne złote pudełko. Wszystkie obietnice ludzie to kupili, a potem okazało się gównem, nie?
a lot of remakes and reboots and just a lot of new games in general uglify women, censor content, tone things down, which is so sad because while I don't think every single character in every single game needs to be a ten out of ten bombshell, I do think
Fajnie, że worki na ziemniaki noszą te kobiety. A wiecie co? To też jest kurwa giga ciekawe, bo na przykład nie wiem, czy jesteście tego świadomi, jak wychodził remaster Diablo dwa Resurrected, to wtedy Blizzard przechodził przez swoje największe P R-owe piekło, wiadomo z czym związane, no nie? Z wykorzystywaniem kobiet dość mocno. I jak ktoś dobrze ma ograne Diablo dwa, to wie, że w Diablo dwa w drugim akcie, na pewnym etapie, w drugiej jego połowie, schodzi się do haremu. No harem, no nie ma się co oszukiwać, no w haremie są kurwy po prostu. No taka jest prawda. W, kare-, w haremie są prostytutki. I no w momencie, gdy tam się pojawiły demony, to wszystkie zabiły i tam było multum ciał nagich kobiet. W Resurrekcie tego nie ma. To zostało usunięte, wiecie. To taka ciekawostka z Diablo. Ugrzecznili harem. Co to jest za harem bez k***ów, nie?
That there are certain series where the characters should look very pretty. They should be like the peak of humanity, right? You don't expect a six hundred pound land whale to be flying around as the next Superman. You don't expect a four hundred fifty pound they them to be the next Tomb Raider and the next Lara Croft replacement. And you don't expect, I don't know, Littlefoot from the Land Before Time to be a female in
Ale to się źle zestarzeje, co ona mówi. Kurwa, a może to jest taki sneak peek tego, co my gadaliśmy wcześniej na jednym materiale związanym z Gothiciem? Może oni po prostu pokazali postacie, które uosobniają tych facetów, co w więzieniach udają kobiety i się przebierają dla zdobywania trochę większej korzyści. Może to jest taki mały sneak peek tego i tu nie mamy do czynienia z tymi tancerkami, z tymi sprzątaczkami od Gomeza, tylko mamy tu do czynienia z jednym z kopaczy, który faktycznie został przebrany za kobietę w celu osiągnięcia, wiesz, zysku na bryłkach ludy.
the Gothic remake. This is so sad to me. I'm so sick and tired of games with very unique dark aesthetics being censored and being scaled back and them trying to make them more marketable.
No to by było realistyczne, no.
Like, if you're not going to do the
No kurwa, ale tak na logikę, nie? Pomyślcie o tym. Czy w kolonii karnej doszłoby do takich sytuacji, że niektórzy mężczyźni sprzedawaliby się za paczkę bagiennego ziela? No kurwa, na logikę. No czy takie rzeczy mają miejsce w naszym świecie? No pewnie, że mają. Jeżeli chcieli, <laughs> no właśnie, pięć bryłek to pięć bryłek, no. Dobrze mówisz.
original game justice, there is no point to remake it because you're just going to piss off the existing fan base and you're going to lose out on sales. You're just putting money into a game that's not going
Ja wam powiem, że w tej całej sytuacji w sumie z Gothic Remake'iem mnie śmieszy jedna rzecz najbardziej. Bo to są kanały, ktoś nawet mówi, że Asmongold to skomentował. Nie oszukujmy się, to komentują ludzie, którzy komentują popkulturę, ale w znacznej większości gry komputerowe, bo w grach komputerowych jest dużo tego D E I. Wychodzi trailer, który jest gówniany. Wychodzi demo, które jest gówniane. Wychodzą materiały marketingowe, które są gówniane. Wszystkie flagi na niebie i na ziemi wskazują na to, że ta gra to jest kurwa scam. Nikt o tym nie mówi. Brzydkie są kobiety, mówi o tym kurwa każdy. Czy my faktycznie nie zatracamy się jako kurwa gracze? Że zaczynamy skupiać się na tak nieistotnych szczegółach? W sensie to, że ta drama ma miejsce, bardzo dobrze, bo może więcej osób faktycznie popatrzy na to, co się dzieje z Gothic Remake'iem. Ale kurwa, nikt nie gada o tutaj najistotniejszych rzeczach, o tym, jak wyglądają animacje w tej grze, światło, cień, tekstury, a o tym kurwa, jak wyglądają mordy kobiet, które są w ogóle cztery w grze i nawet na nie nie zwracasz uwagi. To jest totalnie, ale to kurwa totalnie nieistotne. To jest najmniej istotna rzecz z tego Gothica. Jeżeli miałbym wybrać dobre animacje brzydkie kobiety, wybieram dobre animacje brzydkie kobiety w Gothicu. No niestety, kurwa, no taka jest prawda. I to jest coś, co mnie najbardziej smuci, że gamingowy YouTube, gamingowy Twitch nie skupia się kurwa na grach komputerowych, on się skupiał na czymś takim. I to jest strasznie wkurwiające.
My przestaliśmy rozmawiać o gameplayu. A jeżeli ktoś faktycznie rozmawia o gameplayu, no to kurwa, popatrzcie na polskie portale, co wypisują przez ostatnie dwa lata, jaki to Gothic Remake jest zajebisty, jak to jest kurwa wypolerowane drewno, nie? To, że wami gardzę, to wiecie, ale lubię to po prostu za każdym razem zaznaczyć, no nie? Że chcę, żebyście mieli świadomość, że chuja wiecie o grach i chuja w nich znaczycie, nie? <laughs> No dobra, idźmy dalej.
Back. Now, if you don't know, T H Q Nordic is the publisher of this game, and T H Q Nordic was actually one of Embracer's first largest acquisitions in the video game industry. They acquired T H Q Nordic back in twenty fourteen, and so, unfortunately, I do think that Embracer Group is one of the reasons why this has happened. Sure, I'm certain there are also developers who made this decision and following social trends, but I do also think that Embracer is a big reason why this is happening, and it's just so sad because the types of people that
Oho, szukanie połączenia. Siema, Power Carp. A wam powiem, to jest jeszcze jedna rzecz śmieszniejsza. Nie macie wrażenia, że ona ma w ogóle model rąk, kurwa, mężczyzny? Patrzcie, jak ona jest barczysta. Czy to jest kobieta z wklejonymi, kurwa, cyckami? Znaczy mężczyzna z wklejonymi cyckami, co ja gadam? Z mężczyzną, stary, no, to, to dokładnie tak wygląda. To jest męski model, chłopie. Męski model, chłopie.
that they are trying to appeal to are not going to show up and consume this content. I mean, as you can see, there were some absolutely sexy women in the original. There were some really like seductive looking outfits. The females showed a lot of skin, and they also looked really pretty. Yeah.
Ej, czemu nikt jeszcze na to nie wpadł? Żeby wydać kolekcję bielizny stylizowaną właśnie na coś takiego, żeby mężowie to kupowali swoim żonom. Przecież odbiorcy Gothica, kurwa, mają po, powyżej trzydziestego roku życia obecnie. Wiecie, jaka by to była fenomenalna kampania marketingowa? Przecież to była pierwsza rzecz, na którą ja bym wpadł teraz w tej kurwa dramie. Dogadać się z jakąś szwalnią i zrobić po prostu kolekcję, edycję kolekcjonerską, stary, z taką bielizną. Chłopie, przecież to byłby taki banger. Jaka inna gra zrobiła edycję kolekcjonerską, stary, z lingerie? Żadna. Żadna. <laughs> Zajebiste by to było, stary. Ja się marnuję, kurwa, w tym Twitchu, nie? Ja się marnuję.
Outfits, the females showed a lot of skin, and they also looked really pretty. Yeah, they were also lower quality, but at the same time, they were supposed to be pretty looking characters, and so you would expect that to carry over into the remake. And these outfits, these women have been heavily censored, have been uglified, and now there is a monumental amount of backlash surrounding this game because people are upset, people are disappointed, people are angry, and rightfully so.
Game got modernized.
When you go into a remake that they were claiming up and down was going to be faithful, you don't expect it to be butchered. Now, I have Seen some people post on X that they are removing posts from the Steam community discussions tab slash forums.
O, to jest ciekawe. Ale tak ludzie to zalali, ludzie się aż tak wkurwili.
I haven't seen any
Jezu, ale nie jest to komiczne waszym zdaniem? Tyle, co zostało udostępnionych materiałów z tej gry, ludzie, stary, nic. Nobody bats an eye. Kobiety są brzydkie. Nie, kurwa, posty na Steamie. Gra wygląda jak totalne krapisko, kurwa, jak totalne krapisko. Nie, problem, stary, jest to, jakie są mordy czterech kobiet. Jezu, my się cofamy jako gracze. My przestajemy rozmawiać o grach.
that I've opened yet being removed, but I will be keeping a close eye on it over the next couple of days, and I will update you guys in another video if this is the case.
Dzięki Dem za dziesiąty miesiąc.
But here are just some of the posts being made.
O, gracz Doty.
Hey devs, why did you censor the female characters? I thought this was supposed to be a faithful remake, so why did you censor the revealing outfits from the female characters that were present in the original?
Dzięki, Szumer.
And I'm really curious to see if the story is going to be censored at all as well, because of course it's humans losing a war to orcs, and we know how the modern audience views orcs now, how they constantly attack Tolkien's work and Dungeons and Dragons, and how they constantly want these depictions removed because they think people view them as being the equivalent of black individuals, even though it's just them that are saying that.
Co?
So
Serio ktoś, kurwa, ktoś wymyśla takie połączenie? Tam w Ameryce to już jest <laughs> wysoko, nie?
I think that they are the ones
Słyszeliście o czymś takim wcześniej, czy nie? Bo ja pierwszy raz o tym w sumie słyszę.
who are actually racist. But regardless, we're also talking about a game that I always had some worries about because of the localization. If you don't know, when Gothic originally released, it was kind of slammed for its like inaccurate localization. I was hoping that they were going to do a better job, but at the same time, it's twenty twenty-five. I can't really expect developers to put a lot of work and time into the games they're actually working on because they generally don't care. But I still am so sad to see that now we're truly finding out just how bad this is going to be. Took it off my wish list. Female characters look modernized, androgynous, and sterilized. This is a telltale sign the devs don't take the source of the original seriously and have no authenticity. These women are supposed to be dressed like that because they were sex slaves and servants.
No to prawda.
So yeah, big skip on another modernized game that will mess up the original game's charm and authenticity. Uh, too much political correctness. I need to say something very clearly about the barren women in the remake. You know, the design misses the part of Gothic's world.
Ciekawe, czy to zmienią w sumie.
In the remake, they look like generic N P Cs just to satisfy modern sensibilities. Gothic was not a moral game. It was not safe. It was brutal, misogynistic, immoral, and sexualized, and that's exactly how it was supposed to be. It's always funny that there are individuals online who say, you guys aren't intellectuals and you
Kurwa.
Ale Jezu, jakie to jest zabawne. Z wszystkich rzeczy, które remake robi źle, największy backlash dostaje za te kobiety. Jak te kobiety okażą się jakimś sporym, kurwa, gwoździem do trumny dla tego Gothic Remake'a, to to będzie tak zabawne. To będzie przekomiczne, kurwa.
Can't handle mature themes, but when it comes time for mature themes they don't like to be depicted in a game, oh my gosh, then it's time to censor. Gothic one remake game got modernized, R I P, Chuds really can't have shit in this world. Took it off my wish list. Big skip. Uh, Valaya is trans now. Ugh, God, some of these characters, yeah, just look absolutely horrendous, and it sucks. Any game that does this, you can assume to be garbage. While there are exceptions, this is the rule.
Oho, Asmon w to wjechał.
Fire them all. If they're indeed talented, they'll land on their feet. This shit looks like the quest in The Witcher three where Geralt and the boys dress up as sorceresses on a drunken binge. That is so freaking hilarious to me.
Nie, ja wam powiem, że serio. Ja serio mam wrażenie, że oni nie celowo nie ugrzecznili tej gry. Oni po prostu zrobili najładniejsze kobiece twarze, jakie potrafili, nie? <laughs> Ja tak bardzo nie wierzę w umiejętności alchemii, kurwa.
Uh, I bet the new designs are self-inserts of some kind of feminist who worked on the game. Wouldn't even shock me. Damn, I was looking forward to the remake.
Siema, Domirex.
I guess there's no need to remake Gothic two then. Uh, it's all so tiresome. Even the O-, O G Gothic women look better than the twenty twenty-five ones. There's something very wrong, and yeah, I just have a bad feeling that this is only the start of the issues with this title, so I'll be keeping a close eye on it and on the forums to see if they are indeed censoring people. Wouldn't even surprise me. But if you had any hope for
<laughs> Al Capone poszedł do więzienia za podatki, a Gothic Remake najbardziej oberwie za kobiety. To jest komiczne.
this, maybe temper your expectations.
To jest serio komiczne.
But that's all that I really had to discuss in this video.
Dobra.
Let everyone know.
Kurwa, mi się wydaje, że to powinno więcej atencji przyciągnąć od ludzi względem tego, jak faktycznie wygląda ten remake, kurwa. To jest najważniejsze. O gameplayu tam ludzie trochę więcej powinni pogadać, tak naprawdę. No, ciekawe, śmieszne. Powiem wam, że w sumie to jest po prostu zabawne. No nie?